Cześć, to my, Wasz dzwoneczek. Nie możemy się spotkać w przedszkolu, ale spotkamy się z Wami w Waszych domkach. Zapraszamy Was do wspólnej zabawy, do wspólnych zajęć, no i myślę, że będziemy się super bawić.
Dzień dobry! Witam Was bardzo serdecznie po świętach na naszych zajęciach. Chciałabym, żebyście za chwilkę posłuchali pewnej melodii. Jestem ciekawa, czy ją pamiętacie. Tak, to jest nasze powitanie. Dlatego podajcie sobie rączkę z mamusią lub z tatusiem i zaśpiewajmy razem naszą powitalną piosenkę. Zaczynamy! Podajmy sobie ręce, już powitania czas. Zabawie i piosence przedszkole wita nas. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Piosenkę już zaśpiewaliśmy. Teraz każdy z nas powinien się przedstawić. Ja już mam karteczkę. Pamiętacie, jak witaliśmy się w przedszkolu? Pani Monia to ja. Pani Monia to ja. Pani Monia to ja. Cześć! Teraz twoja kolej. Nasze rączki lubią bawić się również przy muzyce. Dlatego razem z panią Kinią i z panią Dominiką przygotowaliśmy dla Was kilka piosenek pokazywanek. Na pewno pamiętacie je z przedszkola. Usiądźcie proszę po turecku, rączki na kolanka i zaczynamy.
Przedszkolaki, mamy dla Was dzisiaj naprawdę niezwykłą niespodziankę, bo na dzisiejszych zajęciach zamieniamy się w chemików. Pani Kinia przygotowała dla Was naprawdę świetne eksperymenty, które możecie wykonać razem z rodzicami w domu. Jaki będzie pierwszy eksperyment?
Zaczynamy od eksperymentu Mleczna Dolina.
Mleczna dolina.
Do Mlecznej Doliny będzie nam potrzebny talerzyk.
Mhm.
Ja przygotowałam z panią Moniką wszystko w słoiczkach, ale wy możecie przygotować w czymkolwiek. Potrzebne nam jest mleko.
Mleczko.
Płyn do naczyń musimy ukraść troszkę mamie. I na pewno Wam zostało z Wielkanocy troszkę barwników. My tych barwników mamy od groma, więc wybierzcie swoje ulubione kolory.
Pamiętajcie, że barwniki możemy również wykonać z bibuły. Nie ma tu większego problemu.
A więc zaczynamy. Na nasz talerzyk wylewamy mleko.
Mhm.
A teraz poproszę panią Monikę, żeby wybrała jakiś kolor barwnika i zrobiła kropeczki na naszym mleku.
Myślę, że wybiorę na razie żółty. A dużo tych kropeczek, pani Kingo?
Ile chcesz?
Ile chcę? Dobrze. Jeden, dwa,
Trzy.
trzy. Trzy kropeczki.
Ok.
Mogę wybrać jeszcze jakiś kolor?
A proszę, ja biorę niebieski.
Ale to ja chyba wezmę różowy.
Możecie do tego użyć pipetki, ale również na pewno w domu macie strzykawki.
Mhm.
A teraz bierzemy płyn do naczyń
I zadzieje się magia.
i uwaga,
<gasps> Zobaczcie. Ale kolory! Jak świetnie się mieszają.
widzicie?
Możemy wykonywać przepiękne, mleczne obrazki.
Cześć! Dzisiaj będziemy wykonywać ćwiczenia na drabince koordynacyjnej. Taką drabinkę możecie sami zrobić w domu z różnych tasiemek, sznurków, możecie użyć do tego ubrań lub kawałek deseczki. Rodzice na pewno Wam pomogą. Powodzenia!
Dzisiaj zajmiemy się ćwiczeniami na drabince koordynacyjnej. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy ćwiczyć koordynację, e, pracę rąk i nóg, jak również naszą kondycję fizyczną. Drabinka to jest dosyć nowe, e, nowy przybór, bardzo chętnie używany przez piłkarzy nożnych, bokserów, jak również inne e, grupy ćwiczebne, właśnie po to, żeby ćwiczyć koordynację i kondycję. Zapraszamy do ćwiczeń. Jako pierwsze ćwiczenie pani Dominika zademonstruje bieg na palcach pomiędzy szczebelkami. Proszę bardzo. I w tył zwrot i z powrotem wracamy. Możemy wykonać trzykrotnie powtórzenie tego ćwiczenia. No my zostaniemy, dobrze, raz z powrotem, nie musimy trzy razy. Chodzi o to, żeby, żeby ten pokaz i demonstracja nastąpiła. Proszę bardzo, następne ćwiczenie, które wykonamy, to jest bieg właśnie bokiem. Pięknie, najpierw prawa noga, dobrze, i, i w tył zwrot i zaczynamy od drugiej nogi, pięknie. E, ćwiczenia e, podskoki między szczebelkami z rękami na bioderkach. Proszę bardzo, zaczynamy. Dobrze. Uwaga, teraz będziemy biegli obok drabinki i przez moment będziemy, nasza noga przez moment będzie wchodziła na pole. Truchcik na pole. Proszę bardzo, zaczynamy. I zaczepiamy troszeczkę jedną nogą o pole drabin, między drabinkami. I ty z powrotem, tak żeby druga noga pracowała. Myślę, o właśnie, dobrze. Dobrze. Dobrze, ustawimy się teraz bokiem, twarzą do drabinek, do, do boku i wpadamy do środka, na zewnątrz, do środka. Przeskakujemy następne pole. Proszę bardzo, do środka. Dobrze.
A z powrotem tą drogę wykonamy tak samo, tylko zwykłym biegowym krokiem. Dziękujemy. I z powrotem pani, o ślicznie, tak? I wchodzimy sobie do środka następnego. O, bardzo dobrze. Dobrze, bierzemy powietrze noskiem raz i buzią wydychamy. Jeszcze raz noskiem i buzią. Pięknie. I wskakujemy teraz do środka i na boczne ściany, tak jakbyśmy skakali w gumę. Pamiętamy to ćwiczenie. I na boczki. Dobrze. I, i marszem idziemy jeszcze na miejsce startu. Proszę bardzo, marszem bokiem. I w tej chwili spróbujemy na, e, naskakiwać na szczebelki drabinki naszej. Dobrze, i z powrotem wracamy. I wykonamy teraz jeszcze e, przejście na czworakach, tak jakbyśmy szli po drabinie do przodu. Proszę, to jest nasze już przedostatnie ćwiczenie. Dobrze, i proszę się wyprostować, przejść zwykłym krokiem marszowym do końca i zostały nam woreczki. Dzieci bardzo lubią wszelkie rzutne ćwiczenia. E, spróbujemy celować w każde okienko po kolei. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Proszę bardzo. Wykorzystując fakt, że mamy rozłożoną drabinkę, uczymy się celować. Proszę, bardzo, bardzo ładnie wyszło. To już było nasze ostatnie ćwiczenie. Zachęcamy w domu w czasie wolnym, aby zrobić sobie taką drabinkę i próbować ćwiczeń koordynacyjnych. Dziękujemy ślicznie.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie kliknąć na dole guziku subskrybuj, dzięki czemu będziecie dostawać powiadomienia, że mamy już nowy film na naszym kanale. Prace, które zrobiliście, możecie również opublikować w komentarzach na Facebooku i nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę. Dzięki i do zobaczenia!